Cześć wszystkim, moi drodzy. Inflacja podobno się zatrzymała. Ceny delikatnie się zamroziły. Nie wydaje mi się. Dzisiaj sprawdzimy na przykładzie, niegdyś było coś takiego jak wskaźnik Big Maca. Dzisiaj troszeczkę to sparafrazujemy, delikatnie zmienimy, ale zobaczymy sobie, ile za dziesięć złotych rzeczy kupię z McDonalda, z K F C i z Burger Kinga. Niegdyś taki film pojawił się już na kanale. W karcie powyżej zobaczcie, ile wtedy udało mi się kupić za wspomnianą dychę, a ile dzisiaj. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Co oznacza dycha w fast foodzie? Chyba mało. Jak mało, to dzisiaj się przekonamy. Ciekawi? Zaczynamy.
Przepraszam, czy pan Dymitr?
Tak, to ja.
Tak, i nagrywa nas pan?
Siebie.
Siebie.
To jest, to nawet nie jest fast food, to jest hiperfood. To jest nasz pierwszy cel, moi drodzy, czyli oczywiście złote łuki. Zobaczymy sobie, co my tutaj za tą dyszkę dzisiaj jesteśmy w stanie kupić. Będzie to ciężkie zadanie. Ja myślę, że będzie to bardzo, bardzo ciężkie.
Dzień dobry, proszę o zamówienie.
Dzień dobry. Proszę pani, y, chciałbym zakupić coś za dziesięć złotych. Mam budżet dziesięć złotych i pro...
I przepraszam, czy pan Dymitr?
Tak, to ja. <laughs>
A mogę, mogę wiedzieć, w jakim celu pan e, prosi o dziesięć złotych?
Dlaczego, proszę pani? No bo w dzisiejszych czasach dziesięć złotych już się staje jak pięć złotych i patrzymy inflacyjnie, co możemy kupić. Najwięcej rzeczy, ale za dychę, żebyśmy nie przekroczyli tego budżetu. No wiem. No to okej, no czyli to jest naj-, najbardziej efektywna wersja.
No tak mi się wydaje, no to
No to jedziemy. Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, wszystkiego dobrego, dziękuję. Patrz tu, patrz tu, patrz tu, już czeka, już czeka, już czeka, patrz. Dziękuję, dziękuję. To jest, to nawet nie jest fast food, to jest hiperfood. <laughs> Od razu podamy. dziewięć pięćdziesiąt. Dobra, pokazujemy. No to co mamy za dziesięć złotych w McDonald's? Moi drodzy, tak jak pani bardzo dobrze, słusznie zauważyła, żebyśmy się jeszcze bardziej najedli, zatem wyrzuciła pozycję cheeseburgera, dodała chickera, bo podobno jest większy. To jest paragon. Zobaczcie sobie, tak on wygląda. dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Dobra, czyli to są, moi drodzy, średnie frytki za kwotę, już uważajcie, mm, pięć złotych i dwadzieścia groszy, czyli frytki są droższe niż sama kanapka. No i tutaj mamy co? Kanapkę.
Taki mały on jest? Tej, on był większy. Ktoś, kto jest specjalistą, jeżeli chodzi o takie jedzenie, niech da znać, czy rzeczywiście to tak wyglądało kiedyś. No zobaczcie, tak on wygląda i tak się prezentuje. Chicker, mięso z kurczaka, sałata, sos musztardowy i na samym czapeluszku mamy też coś, jakieś, nie wiem, pyłki albo coś. Prawie bym wyrzucił. No dobrze, czy tym bym się najadł za dychę? No, trochę mało, no ale dobra, no spróbujmy. Mocno musztardowe i mocno majonezowe. Ale, o! Ty! Najważniejsze! Keczupy. Za darmo! Kiedyś w ogóle był taki film na kanale, co zjem za dziesięć złotych, to wtedy chyba było więcej tego. Tak mi się coś przypomina. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że za obiad taki, żeby się najadł rosły mężczyzna, to potrzeba trochę wydać. I nie mówimy tutaj, że zamówimy, nie wiem, pięć cheeseburgerów, co też nie wyjdzie jakoś super tanio, ale nawet jak zwróciłem uwagę, akurat tych kanapek kompletnie nie jem tych drwali, to one kosztują dwadzieścia pięć złotych.
Kupa kasy.
Kupa kasy. Drogo. Zobaczymy, co powie na to konkurencja. Mały chicker, bo naprawdę nie był duży, i średnie frytki. Zobaczymy, co będziemy mieli w Burger Kingu. Drive-thru, no to zobaczmy, co tutaj zjemy za dyszolka. Dzień dobry. E, proszę pani, chciałbym zamówić cokolwiek za dziesięć złotych. Mój budżet to jest dziesięć złotych i co mogę za to kupić u państwa? Żeby było najwięcej za dziesięć złotych.
Ewentualnie za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć ma pan zestaw cheeseburgera, czyli małe frytki, napój.
Nie, nie, to za dużo. Mam tylko dziesięć złotych.
dziesięć złotych. To mogę zaproponować w takim bądź razie...
Mhm. Nic za te dwa złote już nie dobiorę?
E, no nie, niestety.
Nic nie ma. No dobrze, no to wie pani co, no to z tych wszystkich kanapek, co pani powiedziała, ta, która jest największa, nie wiem, jeżeli one się czym, czymkolwiek różnią, to taką poproszę.
Momencik.
To wszystko będzie. Dziękuję bardzo.
Ostatnie okienko, zapraszam.
Dziękuję serdecznie. W ogóle nic nie zrozumiałem. Na początku kanapka, później jeszcze jakaś kanapka, później ten Whopper też był niby za dziesięć złotych, ale to było bez frytek. No i koniec końców skończyłem na, na kanapce, nuggetsach i frytki, dobrze zrozumiałem?
Nuggetsach? Ja chyba też tak zrozumiałem, no.
Ale chyba to nie będzie prawda, bo to by było <laughs> tego za dużo. No ale dobrze, zaraz zobaczymy, co wypada lepiej.
Dobrze, proszę bardzo.
I paragon jeszcze poproszę.
Tak, jest paragonik, proszę. I tu od nas jeszcze karta. Będzie pan mógł sobie u nas kupić za pięć złotych dużą kawkę.
O!
I ma pan piętnaście procent na zestawy klasyczne.
Super, bardzo pani dziękuję.
Bardzo proszę, do widzenia.
Wszystkiego dobrego, dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
No dobra, no to mamy Burger Kinga, tam stoi. I teraz co kupiliśmy, moi drodzy? Tutaj wydaliśmy osiem złotych. Niestety nic nie byliśmy w stanie dobrać za tą dwójkę. Więc za ósmaka, co mamy?
Deluxe burger frytki małe. Tak wygląda paragon. Zobaczcie sobie sami. No osiem ziko jak ulał. No to teraz patrzymy, co za to, za te osiem ziko mamy. Ujojoj, ale gorące. Frytki. Tak konkurencyjnie do maka. Tam oczywiście było ich więcej, bo były też cieńsze. Natomiast te są grubsze, ale gorące. Bardzo świeże, nawet bym powiedział. O, i pani to, co powiedziałem, biorę wszystko. To patrzcie, jak powiedziałem, że biorę wszystko, to wszystko mamy. Mamy dwa keczupy i dwa majonezy firmy Heinz. No i burger. Boże, jakie to jest wszystko, kurde, małe. Czyli nuggetsy są w środku. A, to na tym to polega. Tak wygląda ten burger. Zobaczcie sobie. Widzicie, jest on oczywiście z nuggetsami. Chyba są w nim trzy. Plaster pomidora i oczywiście także sałata lodowa. Więc teraz go sobie spróbujemy i zobaczymy. Lekko bez smaku. Mm, jest ok, ale nie ma takiego, takiego czegoś. Jakby tutaj był bardziej wydajny ten sos, albo chociaż ten majonez byłby z czymkolwiek połączony, to byłoby lepiej. Ale myślę, że on ogólnie jest większy niż tam ten chicker. Kurde!
I dwa złote w kieszeni.
Dwa, właśnie chciałem to też powiedzieć, że dwa złote w kieszeni, a myślę, że głód chyba minimalnie bardziej zaspokoiłbym za tą przysłowiową dychę tutaj niż tam. Tym bardziej, że tu wydałem osiem, a tam dziewięć pięćdziesiąt. Takie są moje na razie obserwacje. Czy słuszne? Nie wiem. Pojedziemy teraz do trzeciej, chyba już ostatniej konkurencji i sobie to sprawdzimy. Ale to niby małe, a nie takie małe. No to już teraz ostatni przed nami, a mianowicie kurczak. I teraz tak, wydaliśmy siedem dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak będzie tutaj. No kebab hut! Jak ty mi się podobasz, ale nie jestem w stanie cię kupić. Wybieram inną. Mam nadzieję, że tańszą opcję. Dzień dobry. Proszę pani, chciałbym kupić u państwa coś za dziesięć złotych. To znaczy mój maksymalny budżet to dziesięć złotych i żebym jak najwięcej miał rzeczy. Aha, i co to będzie w środku? Bo nie usłyszę panią dobrze. Z frytkami to jest, tak?
Tak, z frytkami.
Pani zdaniem najlepiej co bym wziął? Dwa iTwisty czy to z tymi frytkami? No dobra, no to poproszę w takim razie to, co tam pani powiedziała. Za, za dziesięć złotych maksymalnie. Myślałem, że gdziekolwiek będzie inaczej, a widzę, że my się łapiemy tylko cały czas na te zestawy. No ale y, dziewięć czterdzieści dziewięć, tak? Tutaj kosztuje, czyli to jest cena identyczna jak w McDonald's i dostajemy to samo.
Bo tu będzie bardzo podobnie to wyglądało. A w Burger Kingu zapłaciliśmy siedem, zapłaciliśmy osiem złotych i też dostaliśmy ten bardzo podobny zestaw. No dobrze, także moi drodzy, tutaj w tych dłoniach trzymam oto dziewięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A co to będzie? To zaraz sprawdzimy. No to mamy ostatnie zestawienie. Szanowni Państwo, dziewięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy, pięć czterdzieści dziewięć cheeseburger, duże frytki, cztery ziko. Duże. W Maku mieliśmy średnie, w Burger Kingu mieliśmy małe. One wszystkie bardzo do siebie podobnie wyglądały. No to patrzymy na duże K F C. Kurde, ja bym powiedział, że bardzo podobny, jak nie identyczny jak w przypadku Burger Kinga. Zobaczcie sobie sami. Tak wyglądają, czyli ewidentnie bardziej grubo ciosane. W McDonald's mamy zdecydowanie chudsze. Te, no, takie palcowe. Takie jakbyście palce mieli. Tylko jeden? Tam były cztery. Chociaż tutaj nawet nie powiedziałem, że chcę więcej. No dobra, jeden tomato, ketchup, no i teraz cheeseburger. To jest środek tego burgera. Bida wersja. I to taka konkret bida. No dobra, zdiagnozujmy ten smak. Szczerze, moim zdaniem najmniej bym się najadł, czyli za te dziewięć czterdzieści dziewięć, które musiałem tutaj zapłacić, uważam, że stosunek wielkości do tego, ile wydajemy pieniędzy, jest najmniejszy. Dobrze, szanowni Państwo, zmierzamy do zakończenia, czyli podsumowania. No dobrze, to moi drodzy, w takim razie co wygrało w naszym dzisiejszym rankingu? No moim skromnym zdaniem Burger King to jest zwycięzca, ponieważ zapłaciliśmy najmniej, a chyba nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, że dostaliśmy najwięcej. Ale oczywiście z tym nie będziemy polemizowali, nie będziemy dokładnie mówili, bo nie to miało na celu. Na celu mieli, było to, żeby pokazać, co można zjeść za dziesięć złotych. Jak sami widzimy na załączonym obrazku, mało. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. No i w międzyczasie jeszcze pamiętajcie, żeby wbić łapki w górę. Tutaj na górze różowe oksy, a później pierwszy i drugi film. Do następnego. Pa!